Julia Skowronek, zapraszam na info.magnes. Coraz bliżej do egzaminów na prawo jazdy w Łukowie. czwartego lutego w sali konferencyjnej Starostwa Powiatowego odbyło się spotkanie przedstawicieli lokalnych szkół jazdy z dyrekcją Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Białej Podlaskiej.
Goście przedstawili harmonogram prac związanych z uruchomieniem w Łukowie filii Bialsko-Podlaskiego WORD-u i wszystko wskazuje na to, że pierwsze egzaminy rozpoczną się już od pierwszego kwietnia. Wcześniej trzeba będzie jednak dokończyć przystosowywanie standardów w salach egzaminacyjnych.
Rozpoczynamy od um, uruchomienia całego systemu informatycznego, tak aby była możliwość zapisów kandydatów na egzamin. Planujemy rozpocząć fizycznie taki zapis w pomieszczeniach na bazie P K S-u Łukowskiego od siedemnastego marca tegoż roku.
Jak zapowiedzieli na spotkaniu przedstawiciele Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Białej Podlaskiej, w Łukowie będą na początku trzy samochody egzaminacyjne. Zaś w czwartki, kiedy jest dzień targowy, egzaminy będą wstrzymane bądź przeniesione na godziny popołudniowe. Czy będą więc to ułatwienia dla osób posiadających już prawo jazdy? Do tematu powrócimy w przyszłości.
Uczniowie Gimnazjum numer dwa w Łukowie po raz kolejny zaprezentowali swoje umiejętności aktorskie. drugiego lutego wystawili opowieść wigilijną Karola Dickensa, zaś przedstawienie połączyli z akcją charytatywną zorganizowaną przez Fundację Cegiełkowo.
Fundacja Cegiełkowo znana jest w Łukowie z okazji organizacji różnego rodzaju biegów charytatywnych, gdzie zbierane są pieniądze lub nakrętki dla potrzebujących. Tym razem biletem wstępu na przedstawienie teatralne był dobrowolny datek dla jednej z podopiecznych fundacji, Renatki.
Panie Scrooge, nie można by tak dorzucić węgla do pieca? Mróz idzie z dworu, aż palce cierpną.
Głupoty gadasz, panie Cratchit. Mnie tam palce wcale nie cierpną.
Bo pan liczysz te swoje pieniądze, aż iskry lecą.
Opowieść wigilijna przedstawia Ebenezera Scrooge'a, nie lubiącego ludzi skąpca, który był zainteresowany wyłącznie pomnażaniem swojego majątku. W wieczór wigilijny odwiedza go duch partnera w interesach, Jakuba Marleya, i skłania do przemyślenia swojego życia oraz zapowiada trzy kolejne wizyty duchów świąt Bożego Narodzenia. Przerażony wizją samotnej śmierci, Scrooge pojmuje beznadziejność takiego trybu życia oraz nastawienie do innych ludzi i staje się z powrotem szczodrym oraz szczerym człowiekiem, jakim był w przeszłości.
Pozwól więc, że nie będę sobie tymi świętami zawracał głowy. Wiele dobrego one ci w tym roku przyniosą. Albo też wiele dobrego przyniosły ci w latach ubiegłych.
Wydaje mi się, że istnieją rzeczy, które wiele przyniosły mi dobrego, acz nie dały mi żadnych materialnych korzyści. Ale myślałem zawsze o dniach Bożego Narodzenia, jak o dniach błogich, przepełnionych radością, duchem miłosierdzia, w których wszyscy, mężczyźni, kobiety, dzieci, cieszą się i radują, zapominając o różnicy majątku i stanowiska.
Zbiórka w Gimnazjum numer dwa okazała się sukcesem, gdyż dla podopiecznej Fundacji Cegiełkowo udało się zebrać ponad dziewięćset złotych. Ponadto, jak zapowiadają uczniowie szkoły, podobne przedsięwzięcia i kwesty planowane są również w przyszłości.
Zarząd Krajowy Sojuszu Lewicy Demokratycznej przedstawił listy kandydatów w wyborach do Europarlamentu. Dwójką w województwie lubelskim została Kazimiera Goławska, wieloletnia wójt gminy Łuków. Czy ma ona szansę na elekcję?
Wybory do Europarlamentu w Polsce zaplanowane zostały na niedzielę dwudziestego piątego maja. Wtedy też obywatele głosujący w Polsce dokonają wyboru pięćdziesięciu jeden spośród łącznej liczby siedemset pięćdziesięciu jeden eurodeputowanych. Będą to trzecie wybory do Parlamentu Europejskiego od czasu przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Jedną z kandydatek do uzyskania mandatu eurodeputowanego będzie wieloletnia wójt gminy Łuków Kazimiera Goławska, która na lubelskiej liście S L D uzyskała drugi numer tuż za Jackiem Czerniakiem, obecnym posłem na Sejm R P. Jak się jednak okazuje, miejsce w Brukseli to nie jedyna rzecz, jaką może uzyskać była wójt.
Nam się udało faktycznie wywalczyć, nie wiem, czy to dobre określenie, dwójkę dla, dla Kazimiery Goławskiej, ale przyznam się, że bardziej z myślą o tym, żeby znalazła się na Wiejskiej w Sejmie, jak w Europarlamencie. Jeżeli lider listy lubelskiej y, otrzyma taką ilość głosów, w tym Kazimiera Goławska, że z jedynki pójdzie do Europarlamentu, y, poseł Jacek Czerniak, to wtedy będziemy mieli możliwość, że Kazimiera Goławska znajdzie się w Sejmie jako ta, która otrzymała drugą ilość głosów w ostatnich wyborach.
Zdaniem radnego Henryka Lipca Kazimiera Goławska będzie dobrą reprezentantką społeczności lokalnej na Wiejskiej w Warszawie. Jej sukces zagwarantować mają wysoka pozycja na liście do Europarlamentu oraz prośby o wysoką frekwencję w wyborach i pójście do urn. A jak będzie w rzeczywistości?
Mi się wydaje, że to jest ta osoba, która będzie bardzo dobrze reprezentowała na Wiejskiej interesy całego powiatu łukowskiego. To by był poseł związany z nami, który nie będzie się wyprowadzał, który tutaj mieszka, zna ludzi i ludzie znają ją.
Osoby zainteresowane startem byłej wójt do Europarlamentu zapraszamy do wyrażania swojej opinii na naszych stronach internetowych. My tymczasem czekamy na listy wyborcze pozostałych komitetów. Wybory już dwudziestego piątego maja.
Zostało już dwa tygodnie do gali podsumowującej plebiscyt na drewniane i kryształowe magnesy.
My zaś odkrywamy kolejne atrakcje towarzyszące wręczaniu statuetek. O szczegółach opowie Państwu Sebastian Ignaciuk, dyrektor programowy Magnes T V.
Oddaliście Państwo sześćdziesiąt cztery tysiące głosów. Zostało dwa tygodnie do gali drewnianych i kryształowych magnesów. Tak jak widać na plakatach, będzie wiele atrakcji. Ja szczególnie zachęcam na taneczne show oraz na niesamowitą sportową niespodziankę, ale nie zdradzę nazwiska osoby, która się pojawi. Będzie to zapewne bardzo, bardzo atrakcyjny występ. Zostało już niewiele wejściówek. Jeżeli chcecie Państwo skorzystać i zobaczyć, kto otrzymał drewniane kryształowe magnesy, serdecznie zapraszamy pod numerem siedem dwa trzy pięć trzy pięć trzy pięć trzy.
szóstego lutego odbyła się trzydziesta sesja Rady Powiatu w Łukowie. Uchwalono na niej między innymi plan pracy poszczególnych komisji na bieżący rok oraz dość nieoczekiwanie podjęto uchwałę w sprawie obecności krzyża w przestrzeni publicznej.
Rozmowy o obecności krzyża w przestrzeni publicznej były toczone już na poprzedniej sesji, która odbyła się przed świętami Bożego Narodzenia, zaś teraz powróciły w nieco zmienionej formie. Na wniosek radnego PiS Józefa Płudowskiego punkt ten został dodatkowo umieszczony w planie porządku obrad, zaś debata nad nim przybierała czasami burzliwy charakter. Ostatecznie uchwała została przyjęta osiemnastoma głosami za, przy jednym wstrzymującym.
Paragraf jeden. Rada Powiatu Łukowskiego wyraża sprzeciw wobec działań podjętych przez posłów Klubu Poselskiego Twój Ruch w sprawie usunięcia krzyża z sali obrad Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej oraz ma nadzieję, że podobne inicjatywy nie będą podejmowane w przyszłości.
Pozostałe punkty obrad czwartkowej sesji to między innymi przyjęcie sprawozdań z prac Komisji Rewizyjnej i stałych Komisji Rady Powiatu za dwa tysiące trzynasty rok, podjęcie uchwały w sprawie zatwierdzenia planów komisji na rok bieżący, określenie zasad wnoszenia wkładów oraz podejmowania, nabywania i zbywania udziałów i akcji w spółkach prawa handlowego, zmiany w uchwale o prawie łowieckim czy też zmiany budżetowe. Relacja z sesji oraz szerszy komentarz w sprawie krzyża już wkrótce w Magnes T V.
Wracamy do tematu szkoły podstawowej w Zarzeczu Łukowskim. Dzień po sesji powiatowej odbyła się czterdziesta siódma sesja Rady Gminy Łuków. Debatowano na niej o likwidacji placówki.
O sprawie szkoły podstawowej w Zarzeczu Łukowskim mówiliśmy w Magnes T V już na początku grudnia, kiedy odbyło się spotkanie władz gminy z lokalnymi mieszkańcami w sprawie likwidacji placówki i utworzenia na niej zakładu opiekuńczo-leczniczego. Mieszkańcy Zarzecza Łukowskiego sprzeciwili się planom inwestycyjnym, zaś firma Centrum, która chciała zaadaptować budynek szkoły, planuje obecnie podobną inwestycję w innym miejscu w gminie Łuków. W międzyczasie pojawiły się plany, według których szkołą miałoby zarządzać powołane ku temu stowarzyszenie.
Gmina, prowadząc szkołę, robi to w oparciu o kartę nauczyciela, czyli wszystkie przywileje, które wynikają z karty nauczyciela, muszą być spełnione. Gmina otrzymuje na to subwencję na zadania oświatowe i jeśli brakuje środków, to dokłada z własnych i szkołę utrzymuje. Natomiast w przypadku, kiedy stowarzyszenie przejmuje szkołę, stowarzyszenie czy fundacja, czy jakaś osoba fizyczna, bo to nie musi być stowarzyszenie, prawda, prowadzi tą szkołę niepubliczną, ale nie obowiązuje karta nauczyciela.
Na ostatniej sesji Rady Gminy podjęto uchwałę w sprawie zamiaru likwidacji szkoły podstawowej w Zarzeczu Łukowskim. Co ważne, nie jest to faktyczne zlikwidowanie szkoły, lecz jedynie potwierdzenie takich planów i oczekiwanie na ruch ze strony stowarzyszenia, które miałoby objąć opiekę szkołą z dniem pierwszego września dwa tysiące czternastego roku.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta dziewięcioma głosami za, dwoma przeciw i dwoma wstrzymującymi się.
Rada Gminy w celu faktycznej i definitywnej likwidacji szkoły będzie musiała uchwalić jeszcze jedną uchwałę, tym razem faktycznie zamykającą szkołę z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Wymagana będzie także opinia Kuratorium Oświaty w Lublinie. Osoby szerzej zainteresowane losami szkoły podstawowej w Zarzeczu Łukowskim zapraszamy do odrębnego materiału już wkrótce w magnes T V.
To już wszystkie wiadomości w tym tygodniu. Zapraszamy na kolejne wydanie Info Magnes już za tydzień.